Na stronie CSGO Skins czeka na Ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta 2500 zł może trafić w Twoje ręce. Wystarczy wpłacić 8,40 z kodem 2high i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia! Yo, z tej strony 2high, dziś jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym jak widzicie mamy 1118 zł w balansie. Oczywiście z kodzikiem 2high 10% bonusu, darmowe 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, macie bliki, macie karty, macie przelewy, skiny natychmiastowe, 10% bonusu dodatkowo, więc razem z moim kodem daję wam to 20%. No i nie musicie czekać 8 dni. Limit jest no, względem waszej historii doładowań ustawiany i z każdym doładowaniem jest coraz wyższy. Do tego macie krypto, PaySafe Cardy, gift cardy, Zen, Google Pay, Apple Pay, no jest z czego wybierać. Oczywista oczywistość jest taka, że musimy coś dzisiaj przyszpącić. Tribal Case i Sunken Case. Ok, ja chcę to spróbować. Kliknijmy Tribal Case, 25 ziko. That's right. Spróbujmy, sprawdźmy i przykliknijmy. Poison Dart, no nie wiem, czy to aż tyle kosztuje, raczej nie. Raczej to nie jest droga opcja. 18 zł 14 groszy, no nie, nie, nie. Płaciliśmy 25, a Sunken 67 kosztuje. Ciekawe, co nam z tego poleci. Abyss. No tani, tani skaucik. Jest jak jest, jest jak jest, widzowie. No przynajmniej w StatTraku Minimal Wear to no nie ma o czym, nie ma za czym płakać tak naprawdę. Więc wrzućmy teraz jakąś bitwę. Tak naprawdę nie próbowaliśmy tego GUNSLINGER Case nigdy, więc 20 razy. Standardowa sytuacja. 200 zł, tryb standard i klikamy, tworzymy. Mam nadzieję, że wygramy. Może ktoś dołączy, bo na CSGO Skinsie naprawdę masa ludzi gra. Jeżeli wasza bitwa nie trafi gdzieś na dół, albo nie jest taka jak moja, że 20 skrzynek jednego rodzaju, czy coś takiego, albo nie jest mega droga, to tak naprawdę ktoś zawsze od razu dołączy. A jeżeli jest taka, to albo czekacie z 2 minuty, albo dodajecie bota. Tak naprawdę no, na CSGO Skinsie jest ogrom graczy. Zawsze, zawsze jest to, zawsze kto ma z wami zagrać, a jak jesteście niecierpliwi, po prostu wrzucacie bota i lecicie, nie śpicie. 210 zł jak na razie bot dropi coś lepszego, więc no musimy przejść przez to. Musimy przejść przez tą ciężką walkę. Mam nadzieję, że uda nam się zgarnąć coś przyjemnego, coś fajnego. No powoli się odrabiamy, odbijamy. Ojej, oj. To samo praktycznie. Myślałem, że ten Acid Edge jest lepszy od mojego Ironworka, ale teraz my wychodzimy na prowadzenie. W końcu fajnie, jakbyśmy trochę zwiększyli naszą różnicę hajsiową. No i w sumie dropnęli coraz więcej drogich itemów, bo to też się liczy do profitu. Wydaliśmy 210 zł, jak na razie mamy 50, a Jedna, no właściwie prawie połowa bitwy za nami. Jest jak jest, widzowie, jest jak jest. Więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Stówka, that's right. 11 skrzynek to go. Mamy 210 zł, no spróbujmy, naprawdę przydałoby się coś fajnego dropić, coś większego, coś przyjemniejszego. 121, 10 skrzynek. W sumie to jesteśmy w połowie w takim razie. My jesteśmy w połowie, bot jest za nami i to dobrze. Bot musi trzymać swoją pozycję za nami, żebyśmy mogli to wygrać, żebyśmy mieli w ogóle szansę na wygraną. A jak to wygramy, będzie przyjemniaczko, przyjemniacko. Tak, nie przyjemniacko, nie przyjemniaczko, a przyjemniacko. That's right. Jambia, nie wiem, co to za skin, pierwsze to widzę. No, jak to wygląda, sami widzicie, jest jak jest. 147, on ma 117, więc przyjemnie. <laughs> That's right. No, leci, leci, leci. Uuu, Supernowa, dawno nie widziałem P250 Supernowy. Tak naprawdę ostatnimi czasy, no praktycznie w ogóle nie gram w CS2. Gra dla mnie stała się niegrywalna. Jedyne co, to lubię sobie na skiny popatrzeć, pootwierać, poklikać, ale sama gierka jest jak jest. Sami pewnie to odczuwacie. 334 zł, więc jest profit. Oprócz tego dostajemy tokeny. Tokeny można wymienić w sklepie Bitwy Skrzynek na prawdziwe nagrody. Mamy 112 tysięcy, nie ma nic tak ciekawego za równą kwotę, więc możemy wymienić na parę skinów, a później w Exchangerze wypłacić natychmiastowo. Do 20 skinów na 1, na 2 i od razu to leci wam do ekwipunka, to pewne. Tak samo jak to, że klikając tutaj te skrzynki, doładowując, dostajecie tokeny. Tokeny, które możecie wymienić na miejsce w Królu Wzgórza, u skina można strzelać do beczki, dostawać skina, a w handlarzu bronią wymieniać tokenki na broń. Piękna sprawa. No i przypominam, najważniejsze. Zwiększona szansa na wygranie Bowie Knife'a Gamma Doppler Phase 2, StatTrak Factory New, no skin za 2,5 kabla. Ogromny konkurs, ogromna siopa do wygrania, więc zachęcam serdecznie każdego mojego widza, a nawet jak nie jesteś widzem i po prostu przychodzisz sobie tak przypadkiem, wejdź, spróbuj wygrać. Wystarczy doładować za 8,40 z moim kodem 2high, więc piękna sprawa, a ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. Do następnego. Yo!